Kiedyś wyobrażałem sobie, że małżeństwo będzie przyjemniejsze. Kiedy byłem zanurzony w mojej pracy, nagle znalazłem się w wieku czterdziestu trzech lat. Myśląc o mojej starości, zamknęłam się w sobie ze strachu przed spędzeniem jej samotnie. W takich chwilach spotykałam go, który był dwa lata starszy ode mnie. Był cichy, zawsze dodawał mi otuchy i stopniowo moje serce zaczęło go przyciągać. Pół roku po tym, jak zaczęliśmy się spotykać, pobraliśmy się i przeprowadziliśmy do domu, aby rozpocząć nowe życie. Szanowaliśmy się nawzajem i żyliśmy według zasady, że możemy konsultować się ze sobą w każdej sprawie. Dzięki temu nasza relacja małżeńska była bardzo dobra i czułem, że jesteśmy parą jak z obrazka. Choć starzeliśmy się, nasze życie małżeńskie układało się gładko. Nagle jednak nad naszym małżeństwem pojawiły się ciemne chmury. Pewnego dnia moi teściowie postanowili się rozwieść, ponieważ dzieci się usamodzielniły. Według mojego męża, małżeństwo jego rodziców od jakiegoś czasu nie układało się najlepiej i nie było między nimi prawie żadnej komunikacji. Ponieważ mój mąż i jego siostra dorastali, zastanawiałam się, dlaczego tak się stało, ale unikałam zagłębiania się w ten temat. Ponieważ byliśmy po czterdziestce, pomyśleliśmy, że muszą mieć różne problemy, ale ich rozwód nie powinien nas dotyczyć. Jednak ten fakt mocno nas zaangażował. Od czasu powitania u teściów tuż przed ślubem, relacje z teściową znacznie się pogorszyły. Nie było jasne, co jej się nie podobało, ale była niezadowolona ze wszystkiego, co robiłem. Mówiła na przykład, że jedzenie jest niechlujnie przyprawione albo że nie podoba mi się harmonogram sprzątania. Gdyby chodziło tylko o sprawy domowe, może byłoby to do zniesienia, ale posunęła się dalej, mówiąc, że ubierasz się niemodnie, a nawet krytykując mój wygląd. W końcu wydawało się, że zaraz powie, nie podoba mi się twoje istnienie. Oczywiście zignorowałam to i starałam się mieć jak najmniej interakcji. Mój mąż zgodził się, że to najlepsze podejście. Martwiłam się jednak, że gniew mojej teściowej może eskalować, a jej ataki na mnie mogą się nasilić po rozwodzie. Ale nie myślałam o tym zbyt wiele, ponieważ trzymaliśmy się na dystans. Ponadto istniała jeszcze jedna obawa dotycząca mojej szwagierki. Ona również mieszkała z moimi teściami. Nie miała stałej pracy i spędzała czas na spotkaniach towarzyskich, a nawet po czterdziestce wciąż była niezamężna. Nie byłem w stanie nic powiedzieć na ten temat, ale zazwyczaj zostawała w domu i czasami pracowała na pół etatu, gdy potrzebowała pieniędzy. Z powodu takiego stylu życia prawie nie miała pieniędzy i za każdym razem, gdy spotykała mnie lub mojego męża, błagała o kieszonkowe. Myślę, że to problematyczne, by ktoś po czterdziestce prosił o kieszonkowe, ale jako rodzina nie mogliśmy jej Całkowicie zignorować. Mój mąż nadal wspierał ją niewielkimi kwotami. Wspieranie finansowe siostry było dla mojego męża naprawdę bolesne. Ponieważ jednak kwoty, o które prosiła, wystarczały tylko na zakup książek lub nowej gry, mój mąż i ja w końcu ulegliśmy, zamiast stawiać opór. Kiedy mój mąż dowiedział się, że ona również prosi mnie o pieniądze, powiedział: jeśli następnym razem coś do ciebie powie, daj mi znać, żeby mnie chronić. Jednak moja szwagierka podeszła do mnie, gdy byłam sama. Nie mogłam więc jej ignorować i zawsze nie byłam w stanie uciec. W końcu moja teściowa i szwagierka, gdy odwiedzałam dom teściów, zachowywały się tak, jakby mówiły: przyszło drzewo pieniędzy, co było bardzo nieprzyjemne. Na tym tle zaczęliśmy oddalać się od domu moich teściów. Obawiałem się, że sytuacja w domu moich rodziców i teściów może się drastycznie zmienić po ich rozwodzie i wciąż życzyłem sobie, proszę, nie pozwól nam się w to mieszać. Jednak moje życzenie poszło na marne i nastąpiło nieoczekiwane wydarzenie. Kilka dni po orzeczeniu rozwodu, wcześnie rano zadzwonił dzwonek do drzwi. Wciąż spaliśmy, ponieważ była piąta rano. Kto to może być o tak wczesnej porze? Zastanawiałem się na wpół śpiąc, gdy otworzyłem drzwi, a tam stały moja teściowa i szwagierka. Trzymały duże torby i uśmiechały się. Natychmiast pożałowałam, że otworzyłam drzwi. Zaskoczony zapytałem, czego potrzebujesz o tak wczesnej porze? Teściowa zignorowała moje słowa i powiedziała, spóźniłaś się. Wpuść nas szybko. Pośpiesznie zapytałam, o co chodzi z tymi torbami? Dokąd się wybieracie? Jednak rozmowa się nie kleiła. I powiedziano mi, co masz na myśli? Dokąd się wybieramy? Dopiero co tu przyjechaliśmy. Być może nie byłem jeszcze w pełni obudzony, ale byłem zakłopotany dwójką z nich, którzy zdawali się uciekać skądś ze swoimi torbami, przepychając się obok mnie, aby wejść do domu. Nie mogąc tego pojąć, zapytałem zdezorientowany, co się dzieje? Co się dzieje, gdy próbowałem ich powstrzymać, w tym momencie moja teściowa, patrząc na mnie z góry jak na niekompetentną synową, oświadczyła, powinnaś rozumieć sytuację, prawda? Od teraz będziemy tu mieszkać. Tutaj. Mieszkać tutaj. O czym ty mówisz? A nie słyszałam nic na ten temat od mojego męża. Mój mąż skonsultowałby się ze mną wcześniej. Dopiero co się obudziłam. A przy moim porannym niskim ciśnieniu krwi mój umysł nie był jeszcze w pełni sprawny. Przez pierwsze trzydzieści minut po przebudzeniu zarówno moje ciało, jak i umysł są spowolnione. Pomimo tego stanu, spierałem się, o jakiej sytuacji mówisz? Rozwód. Ale co masz na myśli mówiąc o mieszkaniu tutaj?
Nic o tym nie słyszałem. Jednak jakby to było naturalne, przepchnęli się obok mnie, przynieśli swoje torby i zaczęli korzystać z magazynu, którego używaliśmy. Czując, że moja głowa się oczyszcza, błagałam, proszę, poczekaj. Ten nagły rozwój wypadków jest niepokojący. Wtedy moja teściowa spojrzała na mnie zimno i powiedziała, nasza rodzina ma kłopoty. Nie masz serca ani uczuć. Dlatego jesteś złą synową i znów ze mnie zadrwiła. W tym momencie sytuacja się zmieniła. Mój mąż, który nie jest poranną osobą, podbiegł zaskoczony obecnością gości. Dlaczego jesteście tu tak wcześnie? I co to za torby? Zapytał. Teściowa wyjaśniła mężowi, co mi powiedziała. Czując, że to mój mąż powinien zająć się tą sytuacją, po cichu opuściłam to miejsce. Ignorując próby mojego męża, aby ich powstrzymać, zaczęli rozkładać swoje rzeczy, jakby to był ich własny dom. Chociaż mój mąż cierpliwie próbował z nimi rozmawiać, w końcu zgodził się na ich tymczasowy pobyt. To musiało być dla niego duże ustępstwo. Chciałam ich wyrzucić, ale oni są jego rodziną. Mąż zrozumiał moje uczucia i postawił warunek, że mogą zostać maksymalnie miesiąc, dopóki sytuacja się nie poprawi. Chociaż było to tymczasowe, pozwolono im zostać w domu i wydawało się, że cieszą się swoimi dniami. Zostaliśmy zmuszeni do posprzątania pokoju, który służył im za magazyn. Co więcej, musiałam przygotowywać im posiłki trzy razy dziennie o stałych porach, jak w szkole. Co więcej, w ogóle nie pomagali, zachowując się, jakby byli gośćmi. Jeśli coś się opóźniło, teściowa mówiła sarkastycznie, jeszcze nie gotowe. Ja już jestem głodna. Czy ten dom lubi celowo utrzymywać rodzinę głodną? Odpowiadałam cicho w myślach. Jak można być tak głodnym, nic nie robiąc? Jednak kontynuowanie rozmowy przyniosłoby tylko więcej sarkazmu, więc postanowiłam milczeć. Na początku gotowałam posiłki, ale stopniowo zaczęłam kwestionować swoje działania i przestałam. Nie robili prawie nic poza jedzeniem, po prostu leżąc w salonie i oglądając telewizję przez cały dzień. Rozkazywali mi przygotowywać kąpiel i posiłki, a potem robili mi sarkastyczne uwagi, domagając się przynoszenia kawy, podawania przekąsek, odkurzania podłogi. Po zaledwie tygodniu wspólnego mieszkania byłam wykończona psychicznie. Co więcej, moja szwagierka naturalnie powiedziała, proszę, daj mi trochę kieszonkowego i wyciągnęła rękę. Zaskoczony zapytałem, na co ci to? Odpowiedziała dziecinnie i z niezadowoleniem, dlaczego muszę się do ciebie zgłaszać, trudno zrozumieć, dlaczego mam dawać kieszonkowe darmozjadowi.
który nie pomaga w obowiązkach domowych. Gdybym poczuł ją na miejscu, było jasne, że moja szwagierka natychmiast zgłosiłaby się do mojej teściowej, a złe traktowanie stałoby się jeszcze ostrzejsze. Dlatego ograniczyłam swoją odmowę do minimum, mówiąc, że nie jesteś moim dzieckiem. W odpowiedzi moja szwagierka gniewnie odparła, że pozwalasz swojej siostrze walczyć. W tym domu teściowa i szwagierka w ogóle nie wspierały mnie finansowo, a koszty spożywanych przez nie posiłków miały być pokrywane przez nas. Jakby to było naturalne. W rezultacie ponosiliśmy znacznie większe wydatki niż zwykle. Co więcej, ciągle prosili o więcej kieszonkowego. Jak jednak mogą być tak bezczelni, nie miałam innego wyjścia, jak tylko kontynuować ten stresujący związek, znosząc ich nierozsądne żądania i sarkazm. Za każdym razem, gdy mój mąż wracał do domu, pocieszał mnie i surowo ostrzegał, ale ich spokojne zachowanie było tylko tymczasowe i zasadniczo się nie zmieniło. Kiedy mój mąż był w pracy w ciągu dnia, zachowywali się tak, jakby wszystko było dozwolone. Nawet po upływie obiecanego miesięcznego okresu, oboje nie wykazywali żadnych oznak opuszczania domu. Patrząc wstecz, było jasne, że planowali wykorzystać mojego życzliwego męża i wykorzystać różne wymówki, aby nadal pozostać. Stopniowo ich postawa stawała się coraz bardziej arogancka, a moja szwagierka zaczęła nazywać mnie w dziecinny sposób żoną. Ale ja już zdecydowałam się ich ignorować. Samo słyszenie ich głosów wyczerpywało mnie psychicznie i nie mogłam dłużej znosić narzucania mi różnych żądań. To życie jest niemożliwe. Jestem na granicy swoich możliwości. Muszę coś zrobić. Naprawdę mogę oszaleć, jeśli nie zmienię tej sytuacji, powtarzałem sobie każdego dnia. Mniej więcej w tym czasie, tuż przed przyjazdem mojej szwagierki i teściowej, mój mąż osiągnął wielki sukces w pracy i właśnie otrzymał awans. Choć było to szczęśliwe wydarzenie, mój mąż miał zaplanowaną tygodniową podróż służbową. Wahał się jednak przed wyjazdem, mówiąc: nie mogę zostawić cię samej w takiej sytuacji. Powiedział, że powinien wyjechać w podróż służbową po tym, jak sprawa z moją teściową i szwagierką się rozwiąże, ale ja również martwiłam się, że rzucę cień na jego karierę z powodu osobistych okoliczności. Postanowiłem więc wysłać go z uśmiechem, aby nieco złagodzić jego obawy. W porządku, to tylko tydzień, a w najgorszym wypadku ucieknę do hotelu, powiedziałam mu. Mój mąż wciąż wahał się przed podjęciem decyzji, ale siłą go odesłałam. Przygotowałam się na konfrontację z nimi. Gdy tylko dowiedzieli się, że mój mąż wyjechał w podróż służbową, zaczęli eskalować swój egoizm, zachowując się jak niedojrzali dorośli.
Szczerze mówiąc, nawet małe dzieci mogłyby być bardziej wyrozumiałe. Kiedy oboje wołali mnie, gdy byłam zajęta pracami domowymi, próbowałam powiedzieć, proszę, zajmijcie się tym sami. Wtedy skargi i zażalenia stały się nie do powstrzymania. Moja teściowa zwróciła się do mnie i powiedziała, jesteś żoną mojego syna, ale dlaczego nie możesz zrobić nawet podstawowych rzeczy? W moich czasach kłótnie nie były dozwolone. Twoje myślenie jest zbyt naiwne. Narzekając, oboje zdawali się czerpać z tego przyjemność. Widok moich zmartwionych stanów zdawał się ich bawić, jakby ze mnie kpili. Pomyślałem, że muszę ich jakoś kontrolować, ale jak? Zastanawiając się nad tym, zaczęłam obmyślać plan, jak ich uciszyć. Trzy dni po podróży służbowej mojego męża, teściowa znów rzuciła we mnie sarkazmem. Nie możesz nawet zrobić tego, co ci wczoraj powiedziałam. Czy ty naprawdę nie jesteś do niczego zdolna? W końcu, gdy milczałam, teściowa kontynuowała obraźliwym tonem. Zawsze wydawałaś się niezadowolona. Ale o czym ty myślisz, jeśli masz coś do powiedzenia, powiedz to wyraźnie. Pomyślałam, że to okazja, by zabrać głos. Jeśli przegapię ten moment, mogę już nigdy nie dostać kolejnej szansy na zabranie głosu. Ponieważ nakłaniali mnie do szczerej rozmowy, postanowiłam uwolnić wszystkie stłumione emocje. Matko, to oczywiste, że dręczenie mnie sprawia ci przyjemność, prawda? Nie jestem jednak tylko pokojówką. Przynajmniej zachowaj podstawowe dorosłe maniery, odpowiedziałam spokojnie, ale stanowczo. Zgodnie z oczekiwaniami, moja teściowa odparła hektarów. Jakie podstawowe maniery, wydawało się, że nie rozumieją, jak nierozsądne są ich działania. Wyjaśniłem więc w sposób, który zrozumieją. Złościsz się, jeśli twoje żądania nie są traktowane priorytetowo w stosunku do mojego napiętego harmonogramu, prawda? Jest to ogólnie nazywane egoizmem. Żądanie pieniędzy bez pracy jest uważane za jałmużnę. Jak ludzie, którzy nie potrafią nawet przestrzegać tych podstawowych zasad, mogą być uważani za przyzwoitych. Ponieważ jesteście dorośli, zachowujcie się bardziej niezależnie. Siostro, jesteś już po czterdziestce. Ile ty masz lat, matko? A może cofasz się do poziomu dziecka, czy powinnam zabrać cię do szpitala? To, co opowiedziałam, wydało im się niespodziewanie dosadne. Prawdopodobnie nie spodziewali się tak szczerej konfrontacji. Patrząc na mnie, przez chwilę byli zaskoczeni, a ich twarze poczerwieniały, gdy zrozumieli, co zostało powiedziane. Nie mów takim tonem.
Nie pozwolę synowej takiej jak ty mówić tak bezczelnie, krzyknęła. Moja teściowa i szwagierka krytykowały mnie bardziej zaciekle niż kiedykolwiek. W końcu moja szwagierka wykrzyknęła, jeśli nie możesz nam służyć, jesteś tylko utrapieniem. Wtedy teściowa powiedziała mi, to nie do pomyślenia, żeby synowa nie służyła swojej rodzinie. Wynoś się z tego domu. Zszokowało mnie to zdanie, wynoś się. Ten dom należy do mnie i mojego męża. To było zdumiewające, że oni, którzy siłą grasowali w naszym domu, kazali mi go opuścić. Ale nie mogłam sobie pozwolić na przegraną z nimi w tej sytuacji. Nie mogłam się poddać. Desperacko zastanawiałem się nad kolejnym ruchem. Wtedy dotarło do mnie, że to jest rozwiązanie. Chociaż musiałabym potem uzyskać zgodę męża, wysłanie e-maila powinno wystarczyć. Najpierw udałam, że bardzo ich przepraszam, mówiąc, przepraszam. Moje słowa były zbyt ostre. W ramach przeprosin przeznaczę trochę funduszy na wycieczkę. Co ty na to? Byłem pewien, że złapią przynętę. Zgodnie z oczekiwaniami, ich oczy rozbłysły na wzmiankę o wycieczce i zgodzili się na moją propozycję, mówiąc, w porządku. Następnie słabo powiedziałem im, że podczas waszej podróży ja również stąd wyjadę. Ku mojemu zaskoczeniu moja szwagierka wykrzyknęła radośnie, naprawdę? Wyjeżdżasz? Na szczęście. Teraz to będzie nasz dom. Moja teściowa wyglądała na niezrażoną, ale w środku musiała być zadowolona. Zorganizowałem zakwaterowanie na miejscu, a następnego dnia mogłem wysłać ich na tygodniową wycieczkę. To był prawdziwy początek naszej strategicznej bitwy. Po wszystkim szybko poinformowałam męża o całej sytuacji, a on w pełni poparł zaproponowany przeze mnie plan. Zgodnie z wcześniejszą deklaracją spakowałam niezbędne rzeczy i opuściłam nasz dom. A celem podróży był dom moich rodziców, oddalony o pięć stacji kolejowych. Po przyjeździe wyjaśniłem wszystko szczegółowo moim rodzicom, którzy początkowo byli zszokowani oburzającymi działaniami mojej teściowej i szwagierki, ale wkrótce zrozumieli całą sytuację i ciepło nas powitali. Wynająłem magazyn, aby tymczasowo przechować swoje rzeczy, lub szybko zorganizowałem przeprowadzkę, aby wszystko przenieść. W ten sposób przygotowania do przeprowadzki przebiegły sprawnie i na dzień przed ich powrotem wszystko było gotowe. W tym okresie przez długi czas nie byłem w stanie dobrze spać i czułem się bardzo zmęczony. Ale na szczęście poczucie bezpieczeństwa w domu moich znajomych rodziców pozwoliło mi w końcu spać spokojnie. Dzięki odpowiedniemu odpoczynkowi byłem gotowy stawić czoła ważnemu starciu następnego dnia. Psychicznie i fizycznie byłem przygotowany na wszystko, co miało nadejść. W dniu ich powrotu mój telefon zadzwonił zgodnie z oczekiwaniami. Usłyszałem, jak moja teściowa krzyczy, co to jest, i poczułem się dobrze.
Trzymając telefon z dala od ucha. Witamy z powrotem. Jak minęła podróż? Zapytałem spokojnie, na co spanikowała, krzycząc, o co się martwisz? Nie możemy wejść do domu, jest zasłonięty, a obcy ludzie go niszczą. Przewidując jej reakcję, nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. Następnie spokojnie odpowiedziałem, ach, to są wykonawcy, których załatwiłem. Dlaczego oni niszczą nasz dom? Krzyczała moja szwagierka przez telefon, idąc w ślady swojej matki. Spokojnie odpowiedziałem, to nieuniknione. Jak już mówiłem, opuszczamy to miejsce. Byli wyraźnie wstrząśnięci tym faktem. Kiedy wrócili, cały dom był przykryty prześcieradłami i trwała rozbiórka, uniemożliwiając im wejście. W odpowiedzi wyjaśniłem, że po prostu postąpiłem tak, jak chciałeś. Spakowałem się i opuściłem dom, to wszystko. Kiedy moja teściowa pilnie powiedziała, zrób coś, nie możemy wejść. Spokojnie wyjaśniłem, przykro mi, ale nie możecie wejść. Rozbiórka już się rozpoczęła. Być może nie wyjaśniłem ci wystarczająco, ale ten dom został mi kiedyś przekazany przez mojego ojca, a po tym, jak zdecydowaliśmy się odejść, nie był już potrzebny. Ekonomicznie racjonalne było wyburzenie starego budynku i sprzedanie ziemi. Początkowo wstrząśnięci zdawali się na chwilę odzyskiwać spokój. Wkrótce jednak ponownie wyrazili niezadowolenie, mówiąc, że to niemożliwe. Nie mogąc znieść ich narzekań, odpowiedziałem z lekkim śmiechem. Nie, to jest możliwe. W końcu to mój dom. Mój mąż zna już wszystkie plany. Pierwotnie ten duży dom był zbyt duży dla nas dwojga. I to jest właśnie rezultat, którego chciałaś. Prawda? Nie mam zamiaru wracać i raczej cieszę się wakacjami. Przez chwilę brakowało im słów. Przerywając ciszę, wyjaśniłem sytuację bardziej szczegółowo. Prawdę mówiąc, twoje rzeczy zostały już przechowane u twojego męża. Jest bardzo zły z tego powodu, więc lepiej będzie, jeśli zajmiesz się tym wcześniej. Po usłyszeniu tych nowych informacji moja teściowa i szwagierka w końcu zrozumiały powagę sytuacji i zaczęły panikować. Słuchając ich reakcji przez telefon, delikatnie zakończyłem rozmowę. Później dowiedziałem się, że otrzymały jeszcze ostrzejsze reprymendy od mojego teścia. Ostatecznie, straciwszy dom, niechętnie spędzili noc w pobliskim motelu. Kiedy szukali pomocy u mojego męża, jego zwykle łagodny temperament eksplodował, w wyniku czego udzielił im jeszcze surowszego wykładu. Pod koniec wykładu stanowczo oświadczył: nie będę już miał z wami żadnych kontaktów. Skutecznie zrywając z nimi więzi. Od czasu tej decyzji mój mąż całkowicie unikał jakiegokolwiek kontaktu z nimi i trzymał się od nich z daleka. Późniejsza sytuacja tych dwojga, a mianowicie mojej teściowej i szwagierki, stała się bardzo trudna.
Nagle, bez miejsca do życia, wydawały się zagubione, błąkając się bez celu. Przez długi czas przenosiły się z hostelu do motelu. W końcu jednak teściowa zaczęła pracować jako sprzątaczka w motelu. W międzyczasie moja szwagierka zajmowała się różnymi pracami w niepełnym wymiarze godzin, szukając mieszkania, a ja słyszałem od ich ojca o jej gorliwych wysiłkach. Jednak z powodów finansowych nie mogli szybko znaleźć stabilnego miejsca zamieszkania i zostali zmuszeni do przeprowadzki od jednego krewnego lub znajomego do drugiego. Początkowo wiele osób ich witało, ale z powodu ich egocentrycznego zachowania to powitanie wkrótce ostygło, prowadząc do częstych wydaleń z ich miejsc zamieszkania. Mój mąż i ja przeprowadziliśmy się z naszego długoletniego domu do nowego miejsca zamieszkania bliżej jego miejsca pracy. Nowa wynajmowana nieruchomość jest bardzo wygodna i cieszymy się przyjemnym życiem. Po stronie starego domu, który wyburzyliśmy, trwają plany budowy nowego domu jednorodzinnego, a po jego ukończeniu planujemy rozpocząć tam nowy rozdział. Ostatecznie będzie to nasze ostatnie miejsce zamieszkania.